O, mam. Dzień dobry, Kroweler. Leler. Dzień dobry, koniczyna po prostu. Po prostu tak, po prostu tak powiem. Dobra. Ludzi jest całkiem sporo. Nie wiem, czy nie będzie trzeba się później przenieść, jak, jak, tak jak ostatnio. Na ostatnich wynikach ich na Dzień Matki. Się też przenosiliśmy, bo nie dało się zakręcić tym kołem głupim. Mam za moje... Przepraszam, mówić nie umiem. Dzień dobry, księżycowa burzo. Dzień dobry, kwiat księżycowy. Dzień dobry, okopcony strumień i dzień dobry, bezbro kalafior. Ja się kiedyś nauczę mówić. Idziemy od najstarszych zgłoszeń. W ogóle czterdzieści dziewięć osób się zgłosiło. Mamy tak. Ja mam, zanotowa- ja mam zanotowanych ludzi, którzy, którzy udostępnili, bo trzeba było na pięć godzin minimum. Ja mam zanotowanych, ja wiem. Co porabiasz? Wyniki ich, ich robię teraz. A później jadę nad jeziorko. Co się, później jadę na festiwal food trucków w mieście mam. Eee... I później jadę nad jeziorko. Także taka sytuacja. Udostępniłam? Nie pamiętam. Tak, Cloveren. Wydaje mi się, że udostępniałaś. Za godzinę przychodzą do mnie ludzie na urodzinki. A właśnie, Księżycowa Burza, ja coś, coś dla ciebie robię. Z tej okazji. Nawet coś większego. Tak, udostępniłaś, Valaxie. Wiem, bo mam powiadomienia też otwarte. Stare. <laughs> Nikt się, nikt się przede mną nie ukryje. Ale to nie jestem pewna. Dobra, było udostępnione.
Ta chyba była. Nie kota, kita. Czy powiecie miejsca? Cztery dni. Dziesięć dni temu to było w ogóle. Zaraz przeczytam komentarze. Jutro robię live, aż nie wbiję dwieście siedemdziesiąt subów, czyli do upadłego. Absolutnie. Ja sobie dzisiaj na spacer poszłam i jakoś się tak żyję. Nie mam pojęcia, po co to piszę. Chcesz mieć basen na dworze, chyba zbytnie ocieplenie jest. Ja mam o tyle dobrze, że ja mam jeziorka dookoła siebie. Polecam. Dzień dobry Pixie i dzień dobry Lunar. I jeden like. Też chcę basen, ale w tym roku nie będzie. A w ogóle pewnie już to mówiłam, tak mi się wydaje, że mówiłam, ale yy, przyszedł sanepid do yy, basenu, który miałam w mieście i nie mam basenu teraz. A to był jedyny i najlepsze jest to, że szkoła sportowa nie ma teraz basenu. I zajęcia z basenu są na sucho. <laughs> To jest takie głupie. Zajęcia z basenu są na sucho. W sensie machają rękami na sali, kurde, bo nie ma basenu. Bo sanepid. Okej, było udostępniane. Tu muszę też sprawdzić, czy było, ale wydaje mi się, że to nawet nie jest zgłoszenie. Nie, nie było nawet zgłoszenia, okej. Dobra, i wpisujemy jeszcze na koniec. Bo mówiłam, że wpiszę ją raz. Wszystkich wpiszę dwa razy, a ją raz. Zajęcia z basenu bez basenu dosłownie. Zajęcia basenowe na sucho. Bo nie wiem, czy widziałaś kom, czekaj. Właśnie, Kalian, wpisałaś pod moim ostem, że się spóźniłaś. To czy chcesz? No, chciałabym. Chciałabym. Sucho. Też bym chciała mieć zajęcia z basenu nawet na sucho. Moja szkoła nie ma takich luksusów. W sensie, to jest jedna szkoła, która jest szkołą sportową dla dzieci specjalnych. W sensie ja się śmieję z tego, że to jest dla dzieci specjalnych, bo tam są same dzieci z A D H D. Tak wyszło.
Tego to jest szkoła specjalna. Jakie wymagania to do O C? Ja chcę znowu jakąś fantazyjną, ale proszę tym razem nie rób mojego znienawidzonego combo, czyli fioletowy z czerwonym. To jest moje znienawidzone combo. Dosłownie jak kiedy w basenie jest woda po kostki. Mama, idę popływać w basenie. Dzień dobry, Munentelien. Co? Okej, dobra, dwie Moon. Trzy Moon chyba w ogóle są. Jamajka. O co chodzi z tymi koronami? Nie mam bladego pojęcia też, o co chodzi. Chwila, idę napisać, że mam sklerozę. Chyba ten, kto wie najwięcej komentarzy, napisał, czy coś takiego. Zazdro, że w ogóle masz basen u siebie i nie musisz jeździć po kuzynach innych ludziach, e, bo ten najbliższy jest zamknięty od dwóch lat. Najbardziej aktywni komentatorzy, no. Tak mi się wydaje. Ja musiałabym mieć basen na balkonie. A mam mały balkon. A no, jak ktoś nie odpowie do poniedziałku, bo ja bym chciała już zacząć robić wtedy, a to jest customowe futerko. Um, tak, to będę losować drugi raz. Mało mówię, bo jest tak gorąco, to mi się e, coś dzieje z gardłem wtedy. I mam też alergię. Bo Święty Pomocy Wimbledon się zaczął i do usłyszę tylko <laughs> co? Dzień dobry, akwaria morskie. Współczuję alergii. O, dzień dobry, największa fanka Kalianne. Też sobie współczuję alergii. Alergia jest niefajna, nie polecam alergii. Czemu to napisane są rzeczy pióro?
Dobra. Mi się przypomniało, co z tym chodziło. W ogóle mam trochę sporo rzeczy teraz do zrobienia. W sensie część zrobiłam sobie sama, żeby to zrobić. Jak na przykład zgłaszałam się na jakieś losowe e, konkursy. Jeden losowy konkurs. Sweet Home Alabama. E, <laughs> mój tata ma obsesję na jego punkcie, przepisane przez O P. Raz coś mi się od nie pawliło i udawałam o piątej nad ranem, czwartej nad ranem, że mnie porwali. Tak wróciłam do domu, zanim moi starzy się obudzili. Niedługo mi się książka skończy. Nie wiem szczerze, losowe rzeczy z mojego życia. Muszę iść, bo mnie wołają. Nudzi mi się w życiu. Mi też. Trochę. O, nawet tutaj Krystal, Krysia się zgłosiła. Ile ludu się zgłosiło. Mogłabym leżeć cały dzień na podłodze teraz literalnie. Tu nie jestem pewna, tu muszę sprawdzić, czy było udostępnione. A z komputera sprawdzam, jakby co. Tego nie widać. Tak, było, okej. Muszę przeczytać serię drugą Wojo, żeby kupić nową, a żeby też kupić mojej B F F książkę pod tytułem Mój kumpel jest dziewczyną, bo obiecałam, że dam jej na nowy rok szkolny. Ja myślałam, że mój kumpel jest dziewczyną. To jest jakaś taka fajna, queerowa książka. Oczywiście co? Nie, kurde, to jest jakieś gówno, jakieś coś ee, o nikim. Dosłownie. I się nakręciłam i się odkręciłam. A w ogóle będę na Pyrkonie za rok. Taka e, informacja. Dobra, mam trzy osoby do sprawdzenia. Jeszcze. Było udostępniane. Pięć dni. Było.
Ostatnie. Okej. Wracam. Ogółem tam dość czego. Ty chcę mojego kota w łóżku. <laughs> Cynamon, chodź, podręczę cię. Fascynujące wieści. A proszę się przewinąć na dół. O kurde. No, od razu piękniej. Eee, losujemy. Tak, znowu się zlagowało. No to się przenosimy w takim razie. Ych. Gdzie mamy? Może to się nada? Co? Idź się wsuń. Okej, wkleja się. Moje biedne koty są na mnie skazane. Cudowne. Mój kot zrobił w nocy alarm cały dom, bo jakieś koty weszły na balkon. Dobra, szukamy innego. Za dużo ludzi. Jak było dziesięć na takie losowania na ocki, które kiedyś robiłam, to było git. Dobra, lista uczestników. Yy, Polska. Ko- wymieszana. Dźwięk stukania koła, żeby było majestatycznie. Długość kręcenia kołem dziesięć sekund. Ej! Wpisałam! Maksymalnie pięćdziesiąt. Kurde. <laughs> Trzeba usunąć połowę. Ile ja miałam wylosować osób? Przypomnij mi jakaś dobra dusza. Kto był w ogóle pierwszy? E, kończy się na... Okej, rozumiem. Okej, kończy się tu.
Git. Ja miałam wylosować osób. Tylko jedna. Git, ha, fajnie. O, dzień dobry, Lux. Losujemy. Losujemy. Jakie piękne koło. Ale aż schiz dostałam, muszę okulary zdjąć. Kto będzie? Valaxi! Valaxi, jesteś tu dalej z nami? Valaxi! Valaxi, chodź! Valaxi, chodź. Chodź, Valaxi. Ich bin. Majestatycznie, siema Lux. No, witaj Lux, witaj Lux. A nie trzydzieści dziewięć, że osób trzydzieści dziewięć? No, no to Valaxi wygrałaś. E, jakie chcesz ocki? Zakładam z powrotem okulary, bo już nie muszę dostawać schiz. Zbieram się z podłogi, zbieraj się z podłogi, bo musisz mi dać te ocki. To będziemy kończyć, drogie karaczany, bo jest piękna godzina na skończenie tego. Aha, cool. E, będzie zapis, oczywiście, bo zapisy z losowań są zawsze. Tak myślę, że ostatnio dałam na publicznym. Przynajmniej. Dziękuję serdecznie, za niedługo wstawię. Pamiętaj, co mówiłam. Pamiętam, jak, pamiętaj, jak ja groziłam pięknie tutaj. Żegnajcie.